Witam, tu Serengeti Sasha i dziś jest Halloween, nareszcie. Miałam nagrać trochę wcześniej, ale miałam niby coś zrobić na prywatnym koncie, trochę pograłam i przez to, że jest tak dużo ludzi i ja tego kruka w drugiej kolejności zaczęłam robić, to te punkty nie naliczały mi się, więc trzeba sprawdzić dobrze, czy wam się te punkty w ogóle naliczają, bo ja tam te konto mam niewiele do 22 poziomu i dla mnie 100 punktów straty to jest dużo. Powróciły stare aktywności jak dynie, jak nawiedzony szlak, a nowością są oczywiście te konie dwa, które ja pokażę gdzieś w trakcie filmu, bo są na tamtym koncie kupione. Na tym koncie kupię innego konia, starszego. Są też zmiana, na przykład są dynie nadal, ale za te dynie dostajemy kryształy, a nie złote jabłka jak wcześniej. Wcześniej były złote jabłka, teraz mamy kryształy, za wszystko mamy kryształy, więc trzeba tych kryształów zbierać. Wróciły tornada, tak jak w zeszłym roku, że trzeba zbierać te okruchy dusz. Ale pojawiły się dwie nowe rzeczy, a jeszcze pojawiły się nowe zwierzaki kruki i teraz tak. Pierwszą rzeczą jest ten kruk, strasznie wielki. I drugą rzeczą jest to, że może nas napaść galopujący Thompson gdzieś po prostu tak nagle, a trzeba uaktywnić najpierw to zadanie. No i dobra, no i lecimy z tym krukiem. Trochę chaotycznie to wszystko mówię, ale dobra. Cześć, Verona Poe. Nazywają mnie. Mówię ci, gdzie masz udać się. No i tu stuwa jest. Właśnie. Inni kryją się ze strachu przemożonego, a ty jedź do twierdzy galopującego. Idź do Kasper, ducha wiesz, i zapytaj ją, o co chcesz. Kasper nauczy cię grać, tak jak jej duchowa brać. Więc nie spóźnij się wcale, gdyż czekają cię mroczne portale. I już więcej nie mów nic, nie ociągaj się, jedź, hyc, hyc. Okej.
Z roku na rok się zmienia kolor tych pasków tam u góry. W zeszłym roku były fioletowe, a jeszcze w poprzednim pomarańczowe chyba. Jakoś właśnie inaczej jest co roku. No i tu będzie wyzwanie, to kliknąć. Rany Julek, jesteś chyba ostatnią osobą, która dziś mnie szuka. Chodzi o gadającego ptaka? Hej, gdy znajdziesz chwilę, porozmawiasz ze mną. Chyba potrzeba ci wskazówek. A nic nie poradzę na te cięcie. A wyścig dlatego. Dobra. Dobra, może ktoś ci już mówił o twierdzy galopującego, a może nie. Ale to miejsce na mnóstwo lat. Ma mnóstwo lat. O. Galopujący? To tutejszy gruba ryba. Siedzi w twierdzy cały rok, aż do jesieni, kiedy to muszę ruszyć na Jorvik, żeby narobić bałaganu. Zwykle goni za ludźmi i zaciąga zagubione dusze do twierdzy. Jestem tego przykładem. Co robimy tutaj przez te wszystkie eony? Możemy stawić czoła smutkowi, który nie pozwala nam przejść w zaświaty. Albo możemy sobie gdzieś posiedzieć i popsocić. A jeśli mamy szczęście, co parę lat możemy zorganizować przyjęcie, gdy galopującego akurat nie ma. Bo widzisz, twierdza galopującego jest bardziej jego placem zabaw. To jak? Piszesz się na to? No i tu jest mnóstwo zadań. To idziemy, przerażająca wycieczka. Dobra, rozejrzyj się trochę po twierdzy, zerknij na kocioł, magazyn, stajnię. Drugi sobie... A, widzę pustkę w twoich oczach. Jesteś niczym nasza gruba ryba. Galopujący jest strasznie zapominalski. Wychodzi na to, że ty też. Porozmawiaj. Dobra, może ktoś ci już mówił o twierdzy galopującego, a może nie, ale to miejsce ma mnóstwo lat. Galopujący to tutejsza ryba, siedzi w twierdzy cały rok, aż do jesieni, kiedy to muszę ruszyć na Jorvik, żeby narobić bałaganu. To już czytałam. Z tego chyba nie mam punktów, tak? Tak, nie ma. Z tego mamy mieć 100. No to lecimy. A to jest stajnia. Muszę ci mówić, co się... Nie muszę ci mówić, co się w stajni robi. Okej, idziemy dalej.
Tu jest ten pomocny koleżka, da ci dostęp do wszystkiego, co trzymasz w swojej szafie. Tutaj mamy sklep, ich właściciele nie mówią zbyt wiele, ale mają świetne oferty. Kupisz u nich rozmaite, straszliwe rzeczy, a ich ceny wcale nie odstraszają. I tu są dwa nowe zestawy. Ja na tym koncie na pewno będę próbowała ten kupić. A ten pomarańczowy chyba nie. To kocioł. Ludzie od wielu lat wrzucają do niego okruchy duszy. Jak wrzucisz ich wystarczająco dużo, to dostaniesz nowe odlotowe rzeczy. Okruchy duszy zdobędziesz dzięki tutejszym aktywnościom. Okej. I teraz aż 20 tych okruchów trzeba mieć. A wcześniej było 5 zawsze. To wyspa przyprawia mnie o gęsią skórkę z tą wieżą. Coś jest nie tak, więc większość duchów trzyma się od niej z daleka. I to by było na tyle. Portale zabiorą cię w rozmaite dziwne miejsca. Okej, dostałam stówę. Teraz te wyścigi. Wyścig galopującego, tylko popatrz, galopujący ma portal do swoich wspomnień. Niezły z nich wagon, ale fajnie tam się ścigać. I drugi wyścig. Strach na wróble. Była taka wiewiórka wielka. A teraz tej wiewiórki nie ma. O, tutaj powinna być ta wiewiórka, a jej nie ma. Jest puste miejsce. To idziemy teraz z tym. Kiedyś jak był ten wyścig na stałe w grze, to jak się wskoczyło na te czerwone pole, to był koniec wyścigu. Teraz co najwyżej tak zatrzyma na chwilę konia. O, jak tutaj. Niezły tam chaos, nie? Koleś chyba stracił głowę. <laughs> O matko. Haha, na pewno nieźle się wkurzyły i wszystko ci uszło na sucho. Dobra robota, okej. Nawiedzony szlak. Masz przyjaciół, z którymi chcesz spędzić trochę czasu, a może ty i Robin chcecie sobie pobyć razem, tak czy siak. Ruszaj na nawiedzony szlak, to nieustannie zmieniająca się karuzela przygód. Życzę jednak powodzenia, jeśli chcesz to jechać do końca.
Lochy i dynie. Przy tej upiornej starej wieży znajdziesz portal prowadzący tam, gdzie gramy w lochy i dynie. To ta gra dla nerdów, ale całkiem fajna. Trochę psuje nastrój to zacinanie się gry. Wiele lat temu. No i koniec. Córka zginęła gdzieś nad morzem. Przed zniknięciem nieustannie wygwizdywała jakąś niepokojącą melodię. Mi się kojarzy z tą dziewczynką, co tak nuciła o Glumenie. Wypłynęłam, by pokazać swą sprawność na morzu, a ono mnie pochłonęło. Okej. Okay. Pierwszy raz jak tutaj szłam, to się przestraszyłam tego czerwonego. Opowiadała straszne historie, zaczynam powoli panikować. Chcesz posłuchać mnie? Z pewnością przydałoby się towarzystwo. Wspaniale, to tylko nieprawdziwe bajki, prawda, Emma? Emma, spokojnie, tylko się wygłupiam. Okej. A, posłucham tej historii. Będę miała montowanie. Dobrze, mogę zacząć? Słyszeliście kiedyś o pewnym Glumenie? Podczas niebieskiego księżyca Jorvik spowija woskowy blask, budzi się z głębokiego snu. Uderza, gdy się tego nie spodziewasz. Zajmując się swoim koniem po całym ciężkim dniu. Być może zapomniałaś zamknąć drzwi do stajni. Glumen kroczy tylko w świetle niebieskiego księżyca. Od tej chwili nie możesz się pozbyć wrażenia, że ktoś cię obserwuje. Jest ta dziewczynka! Dostajesz gęsiej skórki. A potem zaczyna kapać, kap, kap, kap. Rozglądasz się. Teraz jest bliżej! <laughs> Rozglądasz się na lewo i prawo, ale widzisz jedynie pustą stajnię skąpaną w blasku księżyca. Chwila, a co to jest na podłodze? Idziesz w stronę kałuży kleju, która pojawia się znikąd. Spoglądasz w nią i widzisz własne odbicie, ale to nie wszystko. Kap, kap, kropka kleju ląduje na twoim ramieniu. Wtedy właśnie dostrzegasz jego odbicie w kałuży.
To Glumen. Wisi nad twoją głową. Schowaj się wśród siana, zaczekaj do rana, nie odzywaj się wcale, oczy miej otwarte stale. Jeśli spojrzysz Glumenowi w oczy, stanie się czymś więcej niż tylko wytworem twojej wyobraźni. Zabierze ci konie i zmieni ich w podkowy w I znikła dziewczynka. Okej. Tutaj to się nic nie dzieje, przynajmniej ja nic nie mogę znaleźć. O! Marsz ludzi. Pajączek. Dzień dobry. <laughs> A, pająk. Kurde. Nie, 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 jedź. Ach, nie cierpię pająków. Dobra. Czy coś tu jest? A, te. <laughs> Nie ta strona. Okej. Ja to zawsze od odwrotnej strony pójdę. Tak, Campbell jest przerażający. Idziemy dalej. No i jest ten. James z maską Jamesa. Fajnie. Strasznie, co może chcesz kupić opatentowany odstraszacz potworów? Nie, dzięki. Pomyliło mi się. Miło cię znów widzieć, udało ci się przejechać cały nawiedzony szlak? Niezłe szaleństwo, nie? Pojechałaś przez kanion, czy stchórzyłaś i wybrałaś most? Ja zawsze mam Pietra, więc nie oceniam. Każdego roku o tej porze organizuję ekscytującą przygodę z duchami z nawiedzonej piwnicy w zamku Srębnej Polany. Ciekawe, czy tam jest ta kolejka znowu w zamku. Okej, nie mów, że cię nie ostrzegałam, jeśli myślisz, że to jest straszne dla ciebie. Nic nie mogę zrobić. Nie zapomnij trzymać się z daleka od duchów. No i tu też teraz dostajemy okruchy duszy. Wcześniej właśnie nic nie dostawaliśmy. Za to zadanie i to było takie... O. Nawet mi koń znika. Widać, że jakieś błędy są. To poszło? Nie strasznie, mam nadzieję.
Nieźle, nie? Ten portal wyśle cię do piwnicy zamku Sromnej Polany. Mamy tutaj do niej bezpośredni dostęp, a to dobrze, bo ponoć zamknęli to miejsce. Jak zamknęli? Tamten portal jest dostępny jedynie dla tych, którzy byli w Dolinie Złotych Wzgórz. Jest tam taki wkurzony rolnik, który o tej porze roku ciągle narzeka na dynię. Okej. Idziemy do Jaspera. Dobra. Dobra, jest historyjka czy nie? No i cała ta scenka. Na ducha galopującego moje dynie coś opętało. Miałem uciąć kilka najlepszych dyni, zawieźć je na targ, a tu nagle dynie mi się zaczęły odcinać. Dynie skoczące jak diabły wcielone. Katastrofa, Fonix, musisz mi pomóc zapanować nad tymi diabelskimi kapeczkami. Pięknie opętaną dynię, okej. Patrz, rodzina, będąc razem nie są już takie straszne. Co to? To chyba niespodzianka dla ciebie? Dziękuję za pomoc w okiełznaniu moich roślin. Skoro moje dynie mają taki charakter, to nie mogę ich sprzedać na ciasto. Co ja powiem pani Holzwood? O rety, rety. Po tym zadaniu można 5 dyń naraz znaleźć, znaczy po kolei. Więc ja sobie najpierw pozbieram te dynie. I dopiero wrócę. O, tu jest. Ciekawe są tu nagrody, bo jest niezłamana kość. Gdy jesteś na nawiedzonym szlaku, to ta idealna mała kość porusza się w twojej kieszeni, jakby coś ją wzywało. I tak samo jest z tymi piórami i jestem ciekawa, co to jest. Ja może to serio kupię. Nie wiem, co to jest. Zobaczymy. Może się dowiem, co to jest. Okej. O, już jesteś. Fajnie pomóc staruszkowi, a do tego pobawić się w perka z jakimiś dziwadłami, co?
Okej. Hej, teraz jesteś jedną z nas. Znasz najlepsze tutejsze miejscówki. Zwiedziłaś całą twierdzę. 250. No. Dam ci znać, jeśli coś jeszcze mi się przypomni, a do tego czasu baw się dobrze. No, pięknie. 800, tak? 800 dostaliśmy. Ponad 800. No nieźle. Jeszcze z tym krukiem to tam prawie 1000 wyjdzie. No ja od początku nie liczyłam tych punktów. Super. Pierwszy raz tak dużo punktów dali postaci. Znaczy te z poprzedniego roku mam na prywatnym koncie i na prywatnym koncie też kupiłam te. A ten jest piękny. On jest piękny naprawdę, zwłaszcza w tej naturalnej wersji. Przepiękny. W przypadku tego czarnego, no to wolałabym, żeby ta czarna była jako naturalna, a wersja magiczna by była coś innego. No ale dobra. I tak jest ładny w tej czarnej wersji. Ma piórka. Tak, ma piórka zamiast tych. Niegdzie ma właśnie takie pióra. I są też kruczki. Kruczki to ja kupię na tym koncie. O, jest ten pająk, wrócił. W zeszłym roku można było go dostać. Okej. Fajny pajączek. My sobie kupimy kruka na tym koncie. Piękny. Te kruki są przepiękne. Jeszcze biały. Nie wiem, tego czarnego na pewno na tym koncie kupię. Ten biały jest na prywatnym kupiony, a ten czarny będzie tutaj. No piękny jesteś. I tego bym kupiła właśnie. Mogliby nową wersję takiego ognistego konia zrobić. Fajnie by było. A my na tym koncie go sobie kupię. Coś mi nie pasuje tej imię. Po prostu mu ogień tam, bo jakoś mi nie pasuje ta magma. Może na końcu odcinka. Na końcu odcinka będą pokazane te dwa konie. To będą pokazane na tamtym koncie.
Tu jest fajne zadanie. Żywa dusza. W tym ogólnym miejscu porozmawiaj. Ja nie miałem tyle szczęścia, nie zawsze byłem taki. Kiedyś galopujący Thompson przemieszał Jorvik, polując na wszystkich, którzy weszli mu w drogę. Ja byłem jednym z tych nieszczęśników, którzy zginęli z jego ręki. Wyrwał mnie z mojego ciała i zaciągnął tutaj. To wspomnienie wciąż mnie dręczy. Nadal dobrze pamiętam, jak mnie porwał. Powinien był się domyślić. Powinienem. Gdy pojawiła się dziwna mgła za plecami, usłyszałem to ten, o matko. Kopyt. Nie miałem jednak nawet czasu, by się odwrócić. Ja nie potrafiłem mu uciec, ale w tobie wyczuwam coś innego. Może ty i Robin zmieszycie bieg tych wydarzeń. Zmienicie bieg tych wydarzeń. Być może tobie się uda uciec. No i dobra. Jeśli chcesz spróbować uciec przed dręczącymi mnie wspomnieniami o galopującym, mogę ci się podzielić z tobą tym brzmieniem. I tutaj mamy na wymianę. I teraz sobie pozwiedzamy Jorvik w nadziei, że on nas dopadnie gdzieś. Przy okazji znalazłam tornado. Proszę znaleźć fragmenty mojej duszy. O matko. Okej. Wiem, gdzie był. Właśnie jestem ciekawa, kiedy mi teraz wyskoczy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? A! O wow. Jedź, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Spokojnie. Jego duch. Jakie dźwięki. O, tam 3, a dostałam 5, okej.
Ten zestaw będzie miał statystyki, fajnie. To będzie ten strój galopującego zapewne. Tak jak w spoilerach u CC Creation było pokazane, to pewnie ten strój jest. Teraz na końcu pokażę te konie, te nowe i te stroje. I ogólnie ja się cieszę, ja zawsze jestem dla mnie Halloween jest najlepszą porą, jeśli chodzi o porę związaną z grami. Dopiero później jest Boże Narodzenie. Na pierwszym miejscu jest właśnie Halloween. Jest z reguły najciekawiej w SSO również jest z reguły najciekawiej w Halloween i w Boże Narodzenie ewentualnie. No i na dniach otwartych czasami też jest ciekawie. W następnym tygodniu ma być jakieś zadanie ze wspomnieniami galopującego, to będzie też ciekawe, bo coś podobnego mieliśmy w zeszłym roku, kiedy galopujący był zamknięty w tej wieży. Też musieliśmy odnaleźć jakieś tam jego wspomnienia, więc fajnie. Ja na dzisiaj już chyba wszystko wykonałam. Ten odcinek jest bardzo długi, oczywiście spróbuję go pociąć. Ja na dziś kończę i czekam na następne aktualizacje halloweenowe.